Razem z panem posłem posadziliśmy drzewko buka. Te drzewka są z takimi bryłkami, także korzenie są zakryte, po to, żeby potem rosły bez jakichkolwiek opóźnień. One szybko wyrastają ponad trawę, więc w tym miejscu sadzimy buka, tam niżej inni sadzą świerka, lipę, no i z tamtej strony jabłonie, ale do jabłoni nie szło się dopchać.
No muszę podziękować swojej żonie, że czasami zachęca mnie do pracy w ogrodzie, więc dzisiaj z doświadczeniem i z praktyką myślę, że daję sobie radę. Tu pan leśniczy wspólnie ze mną w zespole udało nam się już posadzić kilka drzew, a jeszcze na pewno kilkanaście, kilkadziesiąt przed nami, więc na pewno się przydaje. Mamy do posadzenia ponad 1000 drzew, ale jest tutaj mocna reprezentacja z wielu kierunków, więc myślę, że dzisiaj się nam uda na pewno tą akcję skończyć, a samą akcję oceniam bardzo pozytywnie. Zalesienie w Polsce ponad 30% powierzchni kraju to jest ten cel, który wszyscy chcemy osiągnąć. To są takie zielone płuca Europy, powinniśmy być z tego dumni i realizować nasze cele.
Myślę, że taka krzywdząca opinia krąży o leśnikach, że wycinają tylko drzewa, nic innego nie robią, tylko wycinają drzewa. To nie jest prawda. Leśnicy w bardzo odpowiedzialny sposób, zarządzani przez Generalną Dyrekcję Lasów Państwowych i ministra w tej chwili Edwarda Siarkę, bardzo odpowiedzialnie traktują lasy. Jest narodowy plan nasadzeń, który ma zaskutkować tym, że Polska ma mieć ponad 30% powierzchni zalesionej. To jest wyjątkowa sytuacja w Europie. Nie ma takiego kraju drugiego, który miałby tyle lasów w Europie. Nasadzamy ponad pół miliarda drzew rocznie. Przypomnę tylko taką ważną rzecz, żeby słuchacze czy widzowie mieli takie wyobrażenie. Stuletnie drzewo, przepraszam trochę za porównanie, ale jest podobne trochę do stulatka. Jego wydolność, jego szczególnie możliwość absorpcji dwutlenku węgla jest naprawdę bardzo mała. Te drzewa trzeba wymieniać, bo one stają się, no niestety, więcej wchłaniają tlenu niż pochłaniają dwutlenku węgla. I je trzeba wymieniać na nowe pokolenie. Tak jest po prostu w życiu. I leśnicy to robią. A więc inicjatywa wojewody temu ma służyć. Świadomości, ale też realnej pracy. Wsadziłem dzisiaj kilkadziesiąt drzew i jestem bardzo zadowolony z tego.
Sytuacja jest bardzo potrzebna i myślę, że z naszej strony tutaj rozwija się pomyślnie. Mam fachowego pomocnika, albo właściwie fachowy pracownik ma mniej fachowego pomocnika i dobrze nam idzie.
A jakie gatunki drzewa sadzicie tutaj?
No to buk. Buk i nawet nauczyłem się, jak fachowo należy sadzić takiego buka.
5 maja sadzimy drzewa w całej Polsce. Bardzo się cieszę, że taka inicjatywa jest również w Nadleśnictwie Jugów, ponieważ Nadleśnictwo Jugów przoduje w tego typu akcjach. Chcę bardzo serdecznie podziękować panu nadleśniczemu Sławomirowi Karwowskiemu za zaproszenie na dzisiejszą akcję. Jak widać, frekwencja dopisała i każda inicjatywa cieszy się coraz większą popularnością. Cieszę się, że oprócz tej dzisiejszej akcji jest wiele akcji skierowanych bezpośrednio dla młodzieży, że Drzewa sadzą również uczniowie. No i mam nadzieję, że tych inicjatyw będzie jak najwięcej.
Wszyscy pamiętamy, jak byliśmy dziećmi, że czereśnie, jabłka, grusze były w lesie. Oczywiście te drzewa wymarły, dlatego bo przez kilkadziesiąt lat po wojnie nie wprowadzano tych gatunków do lasu. Dzisiaj zrozumieliśmy wszyscy, że one są potrzebne. Żeby las mógł funkcjonować normalnie, muszą być drzewa owocowe, bo przecież chociażby dzik, jeżeli będzie miał jabłka w lesie to nie, i się naje, to nie będzie musiał wychodzić na pole, żeby zryć łąkę rolnikowi. I to jest dla nas ważne. Więc przyroda nie funkcjonuje tak, jak niektórym się wydaje, że tylko w jednym małym, wąziutkim aspekcie. Przyroda jest bardzo dużym, złożonym organizmem i dlatego leśnicy kształcą się na przykład 10 lat, żeby wiedzieć, co w lesie trzeba zrobić, w jaki sposób trzeba to zrobić, żeby zachować las, który mamy, zwiększać ilość tego lasu, bo przecież chcemy zwiększyć lesistość kraju ponad 30%, no ale też, żeby ten las był odporny na przychodzące prawdopodobnie kataklizmy pogodowe.